Tomasz Słodki, witam Was bardzo serdecznie w Na Zdrowie TV. Temat niezwykle ważny. Dziś będziemy rozmawiali o cukrzycy i o jodze. Z Karoliną Krawczyk, która jest w naszym studiu. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Nauczycielka i facylitatorka jogi, trenerka nauczycieli jogi, nauczycieli, którzy także uczą się u ciebie tego, jak pracować z osobami i jak robić asany, rozumiem, tak?
Tak, nie tylko asany, ale tak.
Czy ćwiczenie jogi, praktykowanie jogi mając cukrzycę różni się jakoś od praktykowania jogi bez cukrzycy?
Wiesz co, na pewno życie się różni, <laughs> mając cukrzycę od tego sprzed cukrzycy, więc na pewno trzeba dużo, dużo uwagi poświęcić temu, co jest dobre dla naszego ciała, czego jest za dużo. Wiesz, pamiętam początki moje na jodze, zwłaszcza takiej intensywnej asztandze gdzieś tam w Indiach, gdzie musiałam po prostu wyjść i dojadać, bo miałam totalnie niski cukier non-stop. Natomiast no to jest tak.
A to jest niebezpieczne, dlatego że może doprowadzić do śmierci nawet, prawda?
Tak, jest tak. Natomiast myślę, że właśnie joga pozwala poznać to ciało lepiej i znaleźć taki rodzaj praktyki, który naprawdę nas wspiera, a nie kosztuje za dużo energii. Także są plusy i minusy wszystkiego.
Ty masz cukrzycę typu pierwszego i to już ponad 20 lat, tak?
Pierwszego. Mhm. Prawie 30, tak.
No to już sporo i wybrałaś właśnie jogę, a nie inne formy ćwiczeń ze względu na to, że co, że właśnie nie musisz dojadać gdzieś tam na boku, tak?
To na pewno był jeden czynnik. Ja pamiętam, wiesz, byłam, chyba przeszłam przez wszystkie możliwe dyscypliny fitnessowe. Bardzo lubiłam steper. Nie wiem, jakąś taką miałam, wiesz, wizję Jane Fondy na steperze w takim kostiumiku z lat 80., ale niestety steper był bardzo intensywny dla mnie. Natomiast oprócz tego, że oczywiście dużo mniej się dojada przy jodze batoników, co wiesz, mija się trochę z celem, wychodzisz z treningu i od razu idziesz w czekoladę. Natomiast nie, tak naprawdę to, co joga daje, to też taki rodzaj uporania się z tym, co cukrzyca tak naprawdę dla ciebie znaczy, bo to znaczy dużo stresu w życiu. Przecież my kontrolujemy wszystko, co jemy, jaki mam teraz cukier, gdzie jestem, czy mam ze sobą coś słodkiego. Mam dzisiaj akurat ciebie, ale to <laughs> semantyka.
No tak.
Wiesz, naprawdę to jest bardzo, bardzo ciężki, ciężki kawałek i to jest dożywotnia diagnoza. Więc myślę, że dlatego zostałam wierna jodze, że ona mi też odpowiedziała na inne potrzeby niż tylko te fizyczne, wiesz, żeby wspomóc ciało, żeby ono się lepiej czuło, żebym miała lepszy cukier, żebym nie przytyła i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że najważniejszy wątek to było takie zaopiekowanie się w tym wszystkim sobą, że wiesz, nie musisz mieć perfekcyjnego dnia, że to jest okej, jak ten cukier nie jest okiełznany i co możesz w tej sprawie zrobić, takiego też trochę wybaczenia sobie że to ciało jest takie niedoskonałe. I joga jest taka bardziej, wiesz, friendly ogólnie dla ciała niż inne dyscypliny, więc głównie ze względu na to.
Ale rzeczywiście, czy obserwujesz to, że kiedy ćwiczysz jogę, to ciało nie męczy się tak bardzo, że właśnie ten batonik od razu musi być zjedzony po zajęciach?
Wiesz co, no przez lata nauczyłam się, który rodzaj jogi, jaka proporcja, no bo to też nie jest takie, że wiesz, raz na zawsze musisz się czegoś kurczowo trzymać, ale dobrze jest ten trening wyważyć i dobrze jest wiedzieć, ile czasu, jaka sekwencja, ile oddechowych ćwiczeń. Paradoksalnie oddech bardzo spalał i bardzo miałam dużo niedocukrzeń przez intensywne oddychanie, więc to jest bardzo ciekawe.
Czyli źle oddychałaś, tak?
Wiesz co, chyba po prostu proporcja była taka, musiałam znaleźć lepszą.
Czy za szybko?
Natomiast wiesz, ja myślę, że naprawdę najważniejsze jest to na macie, żeby siebie poznać w tym wszystkim i to pozwala ci się sobą lepiej zaopiekować i to jest dla mnie najważniejszy kompas dzisiaj.
To co polecasz w takim razie osobom z cukrzycą, jeśli chodzi o jogę?
No przede wszystkim pójść i spróbować i się nie bać. Być może znaleźć nauczyciela, który coś o tym wie. Ja sama wykształciłam w naszej szkole nauczycieli chyba już z dziesiątkę. Wszyscy cukrzycy, jacy mnie znaleźli, przyjechali do mnie na treningi, bo wiedzieliśmy, że joga dużo ma też dla nas do zaoferowania. Ma bardzo, bardzo fajne, łagodne aspekty, które nam pomagają zaopiekować się też układem nerwowym tak naprawdę, z którym my mamy też dużo problemów, bo to nie jest tylko o cukrze. Wiesz, no, pamiętam, że na początku jak byłam zdiagnozowana i trafiłam na jogę i tam gdzieś tam robiłam jakiś research, to było dużo takich asan, wiesz, żeby ugniatać tę trzustkę i ten taki wewnętrzny masaż tych organów, co jest pewnym konceptem i fajnie, bo zawsze masaż dobrze robi. Ale wiesz, dzisiaj się już od tego odchodzi. To jest bardziej praktyka łagodna, właśnie regulująca układ nerwowy, bo posiadanie cukrzycy codziennie, 24 na dobę, przez ileś tam lat to po prostu duży stres i my z tym głównie dzisiaj pracujemy. Także znaleźć dobrego nauczyciela, który ma dużo empatii, dużą wiedzę, bo wiedza jest ważna, dużo narzędzi i po prostu spróbować i pamiętać o tym, że my się też różnimy. Nie każdy cukrzyk jest taki sam. Nie? I ja mogę potrzebować troszeczkę innej proporcji w tym treningu niż ktoś inny. I przypominam, że dzisiaj cukrzycy, wiesz, robią maratony i takie rzeczy, że w ogóle to, że ja wybrałam jogę, to z pokorą, ale właśnie każdy z nas jest inny.
Tak. 30 lat temu, jak dowiedziałaś się o cukrzycy numer 1, znaczy jak to się nazywa? Cukrzycy stopnia pierwszego, typu pierwszego, tak.
Typu pierwszego, tak.
To nie było takich urządzeń jak dzisiaj, które masz na ręce, prawda? To jest urządzenie, które mierzy ci poziom cukru we krwi i alarmuje, jeśli jest go za mało, tak?
Absolutnie nie. Albo za dużo też, tak.
Mhm.
Można sobie to wyregulować w telefonie. Wiesz, dzisiaj masz takie gadżety, które trochę za ciebie myślą też i to jest fajne. No tak, 30 lat temu to w ogóle było przerażające. Dzisiaj myślę, że tacy mali cukrzycy by tego nie przetrwali, bo mieliśmy tylko takie duże strzykawy.
Ja już się załapałam na pierwszą insulinę ludzką, bo wcześniej była świńska, więc w ogóle jakieś takie masakryczne historie, a dzisiaj rzeczywiście ta pomoc techniczna jest ogromna.
No to w takim razie jak radzisz sobie jako nauczycielka jogi z cukrzycą?
Wiesz co, no poznanie siebie bardzo pomogło mi w tym, żeby nauczyć się zarządzać zajęciami. Jak trenujemy nauczycieli, to ten dzień jest intensywny, on się zaczyna około 6 rano, kończy około 7 wieczorem i ja bardzo dużo pracuję. Więc nauczyłam się, jak tą insulinę dozować. To jest chyba też fajne, żeby powiedzieć o tym głośno, że joga tak mniej więcej po 6 miesiącach zmieniła w ogóle dawkowanie insuliny. Wiesz, jakby twoje komórki zaczęły być bardziej wrażliwe na insulinę. Nie ma dobrego usprawiedliwienia tego zjawiska w medycynie, bo pytałam wszystkich diabetologów i taki jest educated guess, że chodzi o to, że te komórki stają się po prostu bardziej wrażliwe na insulinę. To jest jedyne logiczne wytłumaczenie. Natomiast rzeczywiście tak, dużo mniej.
Ale co, że mniej insuliny przyjmujesz, tak?
O 1/3 dawki dobowej tak zredukowałam po prostu po pół roku praktyki tak wyszło. Być może to też jest tak, że to wiesz, działa jak domino, że zaczynasz praktykować jogę i trochę mądrzej jesz i trochę w ogóle więcej uwagi zwracasz na to, co się z tobą dzieje i jak...
Mniej stresu.
Na pewno, na pewno.
Mhm. A stres też ma wpływ przecież, prawda?
Ogromny. Także myślę, że tych dobrych czynników jest bardzo dużo w jodze, tak żeby tym zarządzać. Natomiast no też, wiesz, to jest chyba fajne dla moich studentów, że oni wiedzą, że jeżeli coś się wydarzy, to ja po prostu muszę wyjść i sobie pomóc, co jest fajne i to oni mi o tym powiedzieli, bo nagle ja się staję też człowiekiem. Wiesz, to nie jest ten guru, który stoi na rękach, na głowie i wszystko wie o życiu, tylko nagle, no tak, no dziewczyna ma cukrzycę, w ogóle jest wielka chęć wsparcia i dużo empatii, więc jest dużo transparentności w naszej relacji ze studentami i myślę, że to ich otwiera. Wiesz, że nagle ktoś, kto ma inną chorobę autoimmunologiczną albo w ogóle z czymś się mierzy, przychodzi do ciebie i mówi: o dzięki, że się tym podzieliłaś, bo ja też tam się z czymś mierzę. I to jest gdzieś paradoksalnie nieograniczenie, tylko nagle stało się to moją supermocą. No i tak jak mówiłam, przyciągnęłam paru cukrzyków do Indii na trening, więc jestem z tego powodu zadowolona, bo wiem, że oni w tych swoich rejonach, Wielka Brytania, Stany, Australia, gdzieś tam też zapraszają kolejnych cukrzyków na jogę i to się szerzy fajnie.
A te 12 lat w Indiach, to jak wspominasz?
Wspaniale, chociaż też trudno. Wiesz, ja bardzo tęskniłam za Europą, muszę to przyznać. Teraz trochę tęsknię za Indiami, bo to COVID tak namieszał, że przeniosłam się do sieci i teraz żyję we Włoszech i już mnie nie ciągnie do Indii, no ale też mam malutką córeczkę. Natomiast no, to jest fascynujący czas, kraj, ludzie, piękny projekt, także same dobre wspomnienia.
Karolina Krawczyk, bardzo dziękuję za te informacje.
Dzięki.
Kontaktujemy się przez...
Instagram najchętniej, Yoga with Caro przez Y.
Nauczycielka i facylitatorka jogi, trenerka i nauczycielka jogi. Bardzo jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Namaste.
Namaste. <laughs>
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Zachęcamy Was do komentowania, czy próbowaliście jogi w cukrzycy. A jeśli tak, to napiszcie swoje przemyślenia i swoje wrażenia. Bardzo dziękuję, subskrybujcie nasz kanał, odzywajcie się i oglądajcie Na Zdrowie TV. Do zobaczenia.